Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale. Znajdujemy się w kolejnym opuszczonym domu. Tutaj mamy taką starą szafę, jeszcze drewnianą, z wyposażeniem wewnątrz. Są nawet sukienki, kurtki należące do kobiety. Wszystko tu jest pobutwiałe. Tu są jakieś dziury. Chyba pewnie był właz do piwnicy, tam za bardzo nie chcę wchodzić, żeby tam nie wpaść. No tutaj znajduje się taka też duża szafa. Spróbuję jakoś to obejść i dookoła. Ej, wiecie co? Tu jest prąd. Ten licznik działa. Słyszycie? Nie, nie będzie słychać. Ale on jest działający. Tam jest jakiś chyba telewizor, ale wywrócony do góry nogami. I tutaj też taki jak... Ale przedpokój, który się wszystko wali. To jest nawet widać po suficie, że jest tutaj dziura, a tam też. Przejdziemy dalej, a później tutaj jeszcze zobaczymy. Ale tu jest ciemno. I tutaj mamy taką wazę kuchenną. Ładne te zestawy. I tutaj pocztówka z Włoch. Jeszcze zobaczcie, stare wałki na ścianach. Dość ciekawe. Nie chcę tutaj za bardzo lampą świecić. Dom znajduje się blisko drogi. I tutaj talerze z takimi ładnymi wzorkami. To już takie bardziej współczesne popielniczki. Tam jakąś taką, nie wiem nawet co to jest. O, tego nie będziemy pokazywać. Zastawa. Dużo różnych kieliszków, szklanek, kubków. Książeczka zdrowia. Kiedyś też takie były dość popularne. No tutaj widać, że to jest przebuszowane już konkretnie. Taki stary segment. A, już nie już taki bardzo, ale jednak tam fajna ozdoba. I piec kaflowy z kominem. Fajnie to nawet wygląda. Tutaj ktoś chyba chciał to wcześniej remontować, ale wiecie co, nie pykło i tutaj cała blacha już zdjęta od kuchni. Spróbuję dookoła tutaj przejść.
Tu się mi nic nie zapadnie. Pajęczyny się przyklejają do czoła. A tutaj mamy takie obrazki. Jasna Góra, Częstochowa, 600 lat. Fajnie. Tutaj firany, zasłony są też. Wszystko komplet. Tutaj mamy taką krówkę po nalewce. I taki tam fajny kwietnik. A czy na kwiaty taki ten. No i tu oczywiście wałki, tłuczki, kuchenka, nie wiadomo jakiego typu. Tutaj była góra od maszyny. Tutaj była maszyna do szycia. Taka dość stara i ktoś, wiecie co, to chyba ukradł po prostu. Bo nie ma tutaj tego. Ale tutaj mamy również taki fajny obraz. To jest taki jak ala talerz. A kuchenka to nawet nie wiem, co to za firma. Ja mówię, szkoda, że to ktoś wydarł, bo bym wam mogła pokazać. Szkoda. I tutaj mamy również obraz święty. Ciekawe elementy, ale niestety już zdewastowane, zniszczone. I tutaj również mamy obraz. Nie wiem, jak wam pokazać. Chyba najlepiej nie będę przekręcała kamerą. Taki dość duży, ścienny. I lodówka. Co to za firma? M3X. Otworzymy. Pusta, na szczęście. Także co tu jeszcze ciekawego możemy znaleźć? Jakieś coś takiego. To było jak, nie wiem, walkie-talkie. Buty. Tu są damskie jakieś. Parę par. Powiem wam, dość ciekawe. Porozrzucane wszystko. A tutaj mamy tonę słoików różnorakich. Ten kosz jest fajny, wszystko zabutwiałe, zapleśniałe. I teraz mogę wam to pokazać. Druszlaki, cedzaki i inne. A tu mamy tą porcelanę. No i standardowo te podkładki. O, tu jest jakaś klisza. Ciekawe, co na niej jest. Nie widać nic. Kompletnie. Tu są jakieś domy. Ludzie. No dobra. Odkładamy na swoje miejsce, nie będziemy przeglądać. Tu mam jeszcze takiego konika z plastiku. I taką torebkę, ale portfel również zbutwiała już.
A tutaj sanktuarium maryjne w Licheniu. Modlitewnik. Dobra, tutaj mamy tak piec, kozę. Tutaj widzicie, chyba coś miało być remontowane, bo tu jest pozdzierane wszystko ze ścian. Ale chyba komuś coś nie pykło. Strasznie tu ciemno jest. Taki mamy fajny żerandol. Dość stary i tutaj sufit, zobaczcie, też to jest wszystko w stanie, rozpierniczam się, dość poważnym. Tutaj telewizory 3, ale wiecie co, wszystko jest wybebeszone z nich, aż szkoda. Bo bym wam mogła spokojnie tutaj pokazać. No niestety nie mam tutaj nikogo do pomocy, kto by mi je podniósł. A są dość ciężkie i nie będę ich dźwigała. I zobaczcie, były torebki piękne. To jakaś taka szkatuła, też również z fajnymi kluczykami. Ładnymi, ozdobnymi. Takie kubeczki. Też ładne. No tutaj mamy je również w takim komplecie jakby. Tutaj mamy taką rybkę. Fajne, powiem wam, elementy. Tutaj jest taki też również coś ozdobnego. I tutaj ładne. A tutaj mamy taką zabawkę futrzaka. I powiem wam, że tutaj stać to jest dość niebezpiecznie, bo zobaczcie, to wszystko nad głową tylko wisi. Stary taki perolowski segment. Torebki damskie, bardzo ładne. I tutaj w szafie też były rzeczy, tylko no niestety zobaczcie, jak to wszystko jest zdemolowane. I pajęczyny ogromne. Porobię wam jeszcze tutaj kilka zdjęć i przemieszczę się do tego ostatniego pomieszczenia. Dobra, tutaj mamy też kolejną szafkę na buty. Taki stojak. A tutaj mamy obraz chyba właścicieli, kwietnik stary. I tutaj też mamy żyrandol. No i tutaj się wszystko już wiecie co zawala, niestety. Deski to są nawet w miarę na tej podłodze. Ale tutaj taki segment i zobaczcie. Wianek komunijny albo ślubny. Książkę Dziadek do orzechów. Torebki damskie. A tu już totalny rozpindol jest. Nawet widać po tych szafkach, że tu wszystko jest w stanie tragicznym. A tu mamy trochę bombek świątecznych. Tutaj są lichtarze i taka zabawka, piesek.